Przeżywając tegoroczne gorzkie żale, chcemy pójść śladem miłości Bożej. W trakcie każdych gorzkich żali wpatrujemy się w ten najwyższy wyraz miłości. Kiedy Jezus Chrystus z miłości do nas przyjął wszystkie te cierpienia, mękę. Kiedy Jezus z miłości do nas, do mnie, do Ciebie, oddał swoje życie na krzyżu. To jest sens tego nabożeństwa tak naprawdę. Zanurzyć się w nieskończonej miłości Pana Boga. Otworzyć swoje serce na tą miłość. Moi drodzy, poprzez poszczególne kolejne kazania pasyjne w trakcie gorzkich żali będziemy pochylać się właśnie nad tą miłością. Będziemy pochylać się nad, można powiedzieć, przymiotami Bożej miłości. Ktoś może powiedzieć, no ile można? Już tyle o tej miłości Bożej w tym roku. I od tej strony, i od takiej. Można. O miłości Pana Boga można mówić w kółko. I to jest podstawowa sprawa. To jest podstawowa prawda w naszej wierze. I chodzi o to, żeby naprawdę nie tylko o tym słyszeć, nie tylko o tym rozważać, ale żeby przyjąć tą miłość. Ale żeby ją przyjąć, trzeba ją poznać. Trzeba ją zrozumieć. Moi drodzy, tym, co będzie wyznaczać te nasze rozważania o Bożej miłości, jest katechizm Kościoła katolickiego. Jest kilka numerów, które mówią o tej miłości. I spróbowaliśmy wyciągnąć kilka cech tej miłości. Dzisiaj chcę z wami się pochylić nad tym, że miłość Boża jest darmowa, jest darem darmo danym. Katechizm Kościoła katolickiego mówi w ten sposób. W ciągu swej historii Izrael mógł odkryć, że Bóg miał tylko jeden powód, aby mu się objawić i wybrać go spośród wszystkich ludów, by był jego ludem. Tym powodem była jego darmo dana miłość. Bóg miał tylko jeden powód, żeby się objawić Izraelowi. To jest jego darmo dana miłość. Chciałem naprawdę podkreślić to tylko jeden powód, nie ma innego.
I moi drodzy, pierwsze to pewnie trzeba by wyjść od naszego takiego ludzkiego doświadczenia. Może takie bardzo banalne, prozaiczne rzeczy, ale jeżeli o czymś słyszymy, że coś jest darmowe, to gdzieś zaświeca się w nas jakaś lampka nieufności. Jak to darmowe? Jak to za darmo? Nic nie ma za darmo. Mówi się, że nawet jest takie powiedzenie, nic nie ma za darmo. Tak się mówi. Ostatnio, jak byłem w domu u taty, taki prosty przykład. Bardzo mi się nasunął przy układaniu tego kazania. Tata wyciągnął zaproszenie, które dostał pocztą, takie reklamowe właśnie, na darmowe badanie słuchu i test aparatu słuchowego. I tata mówi tak: weź popatrz na to i przeczytaj, czy tam coś nie jest dopisane, że ja nie będę musiał za to później płacić, czy coś tam nie jest takiego ukrytego. Czy nie jest tak, że jeżeli coś jest nam proponowane za darmo, to my gdzieś tam szukamy czegoś drobnym druczkiem, coś dopisane, coś w zamian. No i rzeczywiście mój tata nic nie musiał tam płacić, ale jak żeśmy poczytali, no ta firma miała jakiś tam podpisaną umowę z jakimś projektem i tak swój zarobek, swój interes ugrała na tym. W naszych ludzkich relacjach no niestety nic nie ma za darmo. Pójdziemy do restauracji, nikt nam nic nie poda za darmo. Pójdziemy do sklepu, nie dostaniemy nic za darmo. Nikt nie rozdaje pieniędzy na ulicy od tak, za darmo. Moi drodzy, i to jest to niebezpieczeństwo, że my później możemy to przekładać na naszą relację z Panem Bogiem. Że jak słyszymy, że miłość Pana Boga jest za darmo, to się boimy, to nie ufamy. Kiedyś widziałem taki krótki filmik, który pokazywał, że jeżeli by człowiekowi powiedziano, żeby skakał na jednej nodze i dostanie za to 100 złotych, to by skakał. I takich ludzi by znalazło się wielu. Bo no, ma coś wykonać, więc dostanie za to, chociaż to jest głupie, ale dostanie za to jakieś wynagrodzenie. Ale jakby temu człowiekowi powiedziano po prostu nic nie rób, wstań i ci dam 100 złotych, to by ludzie odeszli i by powiedzieli, nie, coś tu nie gra.
A miłość Boża jest darmowa. I moi drodzy, my wcale nie musimy na tą miłość zasługiwać. To też jest inne nasze ludzkie doświadczenie, już takie głębsze, nie takie zewnętrzne. Że my czasem jesteśmy też poranieni w tych naszych ludzkich miłościach. Że doświadczamy tego, żeby być kochanym przez kogoś, żeby ktoś na nas zwrócił uwagę, żeby zasłużyć na czyjąś przyjaźń, na czyjeś zainteresowanie, to musimy zasłużyć. Muszę tak czy inaczej wyglądać, mieć takie czy inne cechy charakteru. No i gdzieś po prostu właśnie my próbujemy zdobywać, zasłużyć. I tak sobie czasem też myślę, że nam też gdzieś się wpaja. Może tak nieświadomie, ale że na miłość Pana Boga to trzeba zasłużyć. Bądź grzeczny. Od małego słyszymy. Bo Pan Bóg, bo cię Bozia skara, bo Pan Bóg będzie niezadowolony, bo Bozia będzie smutny. I tak się wpaja nam właśnie, że trzeba zasłużyć na tą miłość Pana Boga. Tymczasem miłość Boga jest darmowa. Jest darem darmo danym. Moi drodzy, wielu z was pośród tutaj siedzących jest rodzicami. Dlaczego kochasz swoje dziecko? Dlatego, że jest ładne? Dlatego, że jest inteligentne? Bo grzecznie się zachowuje? Dlaczego kochasz swoje dziecko? Rodzic nie kocha swojego dziecka za to, że jest takie czy takie, ale po prostu, bo jest jego dzieckiem. Dziecko nie musi zasługiwać na miłość rodziców. Jeżeli dziecko nabroi, to rodzic nie przestaje kochać swojego dziecka. Mówi, teraz to już się nie kocham, bo źle postąpiłeś. Nie. Kocha mimo tego. Owszem, no, pewnie rodzic się zasmuca takim czy innym postępowaniem dziecka, ale nie cofa swojej miłości. I dziecko nie musi zasługiwać na miłość. Jeżeli by tak było, no to jest jakaś chora miłość. Myślę, że rzadko się zdarza, może się zdarza czasem, ale normalnie dziecko nie musi zasługiwać na miłość swojego rodzica. My jesteśmy dziećmi Pana Boga. I dlatego My nie musimy na tą miłość zasługiwać. Nie musimy się o nią starać, zabiegać. Nie muszę zrobić tego czy tamtego, żeby tą miłość otrzymać. W Księdze Powtórzonego Prawa w 7 rozdziale słyszymy takie słowa. Pan Bóg mówi przez Mojżesza do Izraelitów. Pan wybrał was i znalazł upodobanie w was nie dlatego, że liczebnie przewyższacie wszystkie narody, gdyż ze wszystkich narodów jesteście najmniejszym, lecz ponieważ Pan was umiłował i chce dochować przysięgi danej waszym przodkom. Wyprowadził was mocną ręką i wybawił was z domu niewoli, z ręki faraona, króla egipskiego. Popatrzcie, Pan Bóg nie dlatego ukochał Izraelitów, że oni byli jakimś wielkim, potężnym, mocnym narodem i powiedział: o, ich warto kochać. Oni objawią moją chwałę. Oni są mocni. Ich będę kochał, ich wybieram. Nie. Ani też przeciwnie. Nie dlatego Bóg ich ukochał i wybrał, bo byli, tak jak mówi słowo, najmniejsi ze wszystkich narodów. Bo czasem tak jest też, tak z litości. O, tacy biedni, tacy nieporadni. O, takie maleństwo, o, tak trzeba je ukochać. Też nie dlatego. Nie dlatego, że byli jacyś ułomni. Im czegoś brakowało i trzeba było ich wesprzeć miłością. Ale po prostu, bo tak chciał. Bo taki był wybór Boga. To jest może bardzo taka prozaiczna rzecz, ale naprawdę trzeba sobie to uświadomić. Popatrzcie, Jezus Chrystus na krzyżu, czy wszystko, co w ogóle zrobił, cała męka, całe dzieło zbawienia, odkupienia, jest taką miłością darmo daną. On nas, jak mówi Słowo Boże, oddał za nas życie, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Myśmy w żaden sposób nie zasługiwali na Jego miłość. Przez nasz grzech naprawdę nie zasługujemy na tą miłość. A jednak On nas kocha. A jednak za nas oddaje swoje życie na krzyżu. Dla nas umiera. Jezusowa męka jest największym wyrazem tej bezinteresownej, darmowej miłości. I chcę, żebyś dzisiaj usłyszał to, że Bóg kocha ciebie takim, jakim jesteś. Z twoim doświadczeniem życiowym, z twoim bagażem życiowym, z twoją historią życia, z twoimi może słabościami i grzechami, które się za tobą wleką. Nie musisz zasługiwać na miłość Pana Boga.
To jest dar. Darmo dany. Pan Bóg ci dzisiaj ofiaruje ten dar. Nie tylko dzisiaj. Ale dzisiaj chcę, żebyś to usłyszał i przyjął ten dar. Pan Bóg cię kocha za darmo. Może po raz pierwszy to dociera gdzieś do twojej świadomości, do twojej głowy, do twojego serca. Ja nic nie muszę zrobić. Bóg mnie po prostu kocha. Jestem Jego dzieckiem. Papież Benedykt napisał na początku swojego pontyfikatu w 2005 roku encyklikę Deus Caritas Est. Bóg jest miłością. I tam napisał takie słowa. On pierwszy nas ukochał i nadal nas kocha jako pierwszy. Popatrzcie, Bóg pierwszy. To nie ja pierwszy do Boga wychodzę, ale Bóg mnie pierwszy kocha. On pierwszy nas ukochał i nadal nas kocha jako pierwszy. Dlatego my również możemy odpowiedzieć miłością. Bóg nie nakazuje nam uczucia, którego nie możemy w sobie wzbudzić. On nas kocha, pozwala, że możemy zobaczyć i odczuć Jego miłość i z tego pierwszeństwa miłowania ze strony Boga może jako odpowiedź narodzić się miłość również w nas. Czyli Bóg pierwszy Ciebie kocha za darmo i z tego rodzi się miłość, z doświadczenia tego pierwszeństwa miłości. Dalej mówi papież w tej encyklice. Przykazanie miłości staje się możliwe tylko dlatego, że nie jest jedynie wymogiem. Miłość może być przykazana, ponieważ wcześniej jest dana. To też jest ważne. My słyszymy przykazanie. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. A papież mówi, możemy sobie postawić pytanie, czy można nakazać miłość? Czy to może być przykazanie, żeby miłować Boga? I papież odpowiada tak. To może być przykazanie. Miłość może być przykazaniem, ale tylko dlatego, bo jest darem. Bo Bóg ją pierwszy nam dał. Bo Bóg nam pierwszy okazał miłość. Więc dlatego nam mówi i prosi, będziesz miłował Pana Boga swego. I zapytaj siebie, czy ty na tą miłość bezinteresowną Pana Boga odpowiadasz w swoim życiu miłością? Czy szukasz, żeby kochać Pana Boga? Darmowość Bożej miłości wyraża się w darach, bo miłość jest konkretna. Popatrzcie, Pan Bóg pierwszym podstawowym darem, który dał całej ludzkości, to jest życie, stworzenie. Bóg wszystko stworzył z bezinteresownej miłości. Po co Bóg stworzył? Po co potrzebował świat?
Jest Trójcą. Będzie o tym też. I w tej Trójcy jest nieustanna wymiana miłości między Ojcem, Synem i Duchem Świętym. To po co cały świat jeszcze? Bo Bóg w sposób bezinteresowny po prostu chciał się podzielić z kimś jeszcze swoją miłością. W sposób bezinteresowny. Życie jest pierwszym darem Pana Boga. Uświadamiasz sobie to, że otrzymałeś w zupełnie niezasłużony sposób to życie? Drugi dar to na pewno zbawienie właśnie. Jezus Chrystus, który za darmo oddał za nas swoje życie, żeby nas wybawić od śmierci, od grzechu, żebyśmy mogli żyć w przyjaźni z Bogiem. Przebaczenie. Ile razy już Bóg ci przebaczył? Ile razy przychodziłeś do kratek konfesjonału i Bóg ci mówił: przebaczam ci, kocham cię, jesteś dla mnie ważny. Zacznij od nowa. Eucharystia jest darem darmo danym. Czasem pokutuje jakieś takie dziwne myślenie, że ja muszę na Eucharystię zasłużyć, na Komunię Świętą, żeby przyjąć Jezusa. Nie! My nie musimy zasługiwać, żeby przyjąć Jezusa. Tak naprawdę nikt z nas nie jest godny, żeby Go przyjąć. Nikt. A jednak Jezus się wydaje, owszem, no trzeba mieć serce wolne od grzechu ciężkiego, ale właśnie wtedy jest ten dar przebaczenia. Ale Jezus nieustannie chce się dawać w Eucharystii. I popatrzcie, kiedy my nie przyjmujemy darów Pana Boga, które są darmo dane, to co? To znaczy, że chyba gardzimy Bogiem, który nas kocha. Tyle Jezus razy ci mówi, na każdej Eucharystii, na której przychodzisz mówić do ciebie, bierzcie i jedzcie, bierz i jedz. Daję ci po prostu siebie. Z miłości, za darmo. Nie musisz za ten pokarm płacić. Wystarczy, że wcześniej oczyścisz swoje serce z grzechu ciężkiego. Jak nie masz grzechu ciężkiego, to czemu go nie bierzesz? Czemu nie przyjmujesz mnie, Jezus mówi. Dar darmo dany, miłość. Tyle darów Pan Bóg nam daje. On naprawdę, wystarczy otworzyć oczy, żeby zobaczyć tą miłość. Wystarczy otworzyć oczy i korzystać z tych darów Bożych. Kończąc, moi drodzy, trzeba jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że darmowość, ten dar darmo dany od Pana Boga miłości, ma w nas zrodzić taką miłość do innych. Jeżeli ja otrzymuję za darmo miłość Pana Boga, to ta miłość będzie uzdrawiać moją chorą miłość. Bo ja czasem po prostu moja miłość jest chora. Szukam jakiejś interesowności. Nie jest tak?
A tymczasem Jezus mnie uczy w swojej miłości, żeby być bezinteresownym. Papież Benedykt w tej samej encyklice pisał jeszcze tak. Miłość w jej czystości i bezinteresowności jest najlepszym świadectwem o Bogu, w którego wierzymy i który zachęca nas do miłowania. Tak jest też cel tej miłości, żeby ona nas przemieniała, żebyśmy też byli bezinteresowni dla innych. Popatrzcie, żeby nie wybierać, tego będę kochał, tego nie. Ten mi się podoba, ten nie. Temu warto pomóc, temu nie. Jezus uczy mnie, że ja mam kochać i tego, i tego. Nawet tego, kto w moich oczach tak po ludzku nie zasługuje na to, bo mnie skrzywdził, bo mnie zranił, bo mi wyrządził zło, bo się na mnie krzywo patrzy, bo mi podłożył nogę w życiu. Ty ile razy nogę Panu Bogu podkładasz? Ty ile razy od Pana Boga się odwracasz? A jednak Pan Bóg daje tą bezinteresowną miłość. A my jesteśmy Jego dziećmi i my mamy tej miłości się uczyć też. I ją później wcielać w nasze życie. A przez to stawać się, jak mówi papież Benedykt, najlepszymi świadkami o Bogu. W sposób bezinteresownej miłości, darmowej. Bez liczenia, bez wypominania później, że ja dałem tyle, a ty. W sposób darmowy. Panie Jezu, spraw, żebyśmy dzisiaj przyjęli Twoją miłość. Spraw, żebyśmy zrozumieli, że ona jest zupełnie za darmo, że nic nie musimy robić, że nie musimy na nią zasługiwać. Prosimy Cię, Panie Jezu, żeby ta Twoja miłość nas uzdrawiała, żeby leczyła naszą chorą miłość i żeby uczyła nas bezinteresowności wobec innych. Amen.